Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Przybywamy do was dzisiaj, gospodarze mili, byśmy razem się tu z wami radością dzielili. Jezus przyszedł, gdyż ukochał grzesznego człowieka, więc niech każdy w potrzebie się do Niego ucieka.
Syn Boży narodził się w nędzy oraz chłodzie. Nikt z ulic nie chciał go przyjąć we własnej zagrodzie. A przecież on jest darem od Boga naszego. Jest dobrą nowiną. Przyjdźcie więc do Niego. Jezus zaprasza każdego.
Wielu ludzi jest na świecie, co Boga nie znają. Może o kimś opowiecie, chętnie posłuchają. I dlatego misjonarzy tak wielu potrzeba, by każdy człowiek na ziemi trafił do nieba.
By misjonarz mógł mszę świętą i dla nas sprawować, trzeba kościół lub kaplicę solidną zbudować. Wasza pomoc też potrzebna, by mógł szpital działać. Szkoła uczyć nas zawodu, studnie wodę dawać.
Do Was dzisiaj, dobrzy ludzie, z prośbą się zwracamy, bo my mali kolędnicy misjom pomagamy. Wciąż wspierajcie jak to może pracę misjonarzy, proście Boga, by ich zdrowiem i pomocą darzył.
Bóg zapłać, gospodarze, żeście nas przyjęli, żeście wsparli dobrym sercem, modlitwą objęli. Niechaj Jezus wynagrodzi wszystko, co czynicie. Jak Bóg zechce, to za roczek znów nas zobaczycie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.